Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ładnie u mnie kwitną kwiatki, przede wszystkim tulipany. W tym roku mam takie tulipany, jakich nigdy nie miałem. O, tu jest taki żółty z postrzępionymi płatkami. Jak żyję, takiego nie widziałem, a teraz takie u mnie rosną. Zainwestowaliśmy w różne mieszanki i to wychodziły takie ciekawostki. A tutaj taki pierzasty tulipan, do astra trochę podobny. No naprawdę w tym roku kwitną u nas takie fajne tulipany jak nigdy wcześniej. Tu cała rabata tulipanowa, te już sobie przekwitają, ale tu dalej kwitną. Są i pierzaste, są i takie różowo-liliowe. Też pierwszy raz takie mamy. A tu nie dość, że takie różowo-liliowe, jeszcze z takimi właśnie strzępiastymi płatkami. A tu dwubarwne, a tu czerwone pierzaste, a tu żółciutkie, czerwoniutkie. Tu znów takie pierzaste, znaczy strzępiaste. A tam prymulki w tle. A tu takie pomarańczowo-żółte prymulki. A tu taki miniaturowy żółty tulipan z białą obwódką i niesymetryczne płatki. Kwitną już bzy, czyli lilaki. A tu takie wysokie tulipany się przebijają przez młode marcinki, górują nad nimi i kwitną. Tu czosnek niedźwiedzi kwitnie. Bodziszki różowe już zaczynają kwitnąć.
Tu fiołki białe. Fiołków białych to mam całe połacie. Niezliczone ilości. Tak jak i barwinka. No tu hosty, a za nimi bodziszki żałobne też się powysiewały, porozrastały. Całe rabaty zajmują. Się zrobiły ekspansywne mocno w tym roku. No i na koniec chabry ogrodowe w kolorze niebieskim, bławatnym. Zrobiło się cieplej, ogród kwitnie. Jest bardzo fajnie, miło. Koniec kwietnia, początek maja.